Cześć, dzisiaj mam dla Was małą aktualizację dotyczącą mojego samochodu. Mianowicie sprzedałem swój stary samochód i kupiłem jeszcze starszy. Jak pamiętacie z mojego poprzedniego odcinka, i mówię teraz do wszystkich moich czterech widzów, jeździliśmy sobie moim poprzednim autem, dieselkiem, na aplikacjach jak Glovo i Uber Eats. Był to dobry samochód, ale czułem, że ten silnik się męczy w mieście, a ostatnio nie robię dużo kilometrów na trasie. Poza tym skrzynia była do naprawy, coś stukało w zawieszeniu i zbliżała się wymiana rozrządu, więc zdecydowałem się kupić coś bardziej ekonomicznego na miasto, zamiast ładować więcej pieniędzy w tamten samochód. I padło na to. Jest to Octavia z 2006 roku, ma już 18 lat. No i trzeba przyznać, że na ten wiek wygląda bardzo ładnie. Albo żyje w przeszłości, albo to auto naprawdę ładnie się postarzało. Ma już prawie 20 lat. Dla mnie 20-letnie auto to jest taki pojazd z początku lat 90. Wygląda całkiem przyzwoicie. Nie mówię teraz o kondycji tego konkretnego egzemplarza, a o ogólnym designie. Ważna informacja, samochodem będę jeździł na taxi. Także w następnym odcinku pokażę, co należy zrobić, aby zacząć jeździć swoim samochodem na aplikacjach jak Uber i Bolt, a w kolejnym pokażę Wam, jak wygląda sama jazda na taxi, jak wyglądają zarobki itp. Ale dzisiaj skupimy się na tej Octavii, pokażę Wam, co mi się w niej podoba, co mi się nie podoba i ogólnie przedstawię Wam ten samochód. Zanim zaczniemy, pokażę Wam całokształt. Lakier jest w słabym stanie, mamy dużo rys, wgniotek. Tam się nie patrzcie, bo jest jakaś dziura. No ogólnie jest parę ognisk korozji. W okolicach nadkoli jest sporo rdzy. Ale autem będę jeździł głównie w nocy, a w nocy tego nie widać. Plus tego, że ten samochód jest w takim stanie, znaczy ma tyle wgniotek i rysek, to taki, że nie muszę się przejmować kolejnymi drobnymi uszkodzeniami. Na przykład tutaj ostatnio znalazłem nową rysę. Wiecie, jak bardzo się tym przejąłem? W ogóle. Tak Skoda wygląda w środku. Tapicerka zaczęła opadać. Mam już na to plan, ale na razie kupiłem takie pineski i one ją podtrzymują. Jak widzicie, zainstalowałem pokrowce. Tutaj nie chodziło mi o chronienie tapicerki, ponieważ i tak nie jest w dobrym stanie, ale chodziło mi o łatwe czyszczenie.
Ten materiał to jest jakaś fałszywa skóra, taki gumopodobny materiał bym powiedział, i to się naprawdę łatwo, łatwo czyści. Ja wiem, że jasny kolor to nie jest dobry wybór na taxi, ale za bardzo nigdy nie miałem samochodu z jasnym wnętrzem, więc chciałem spróbować coś nowego. I założyłem też, że ten kolor będzie się ładnie komponować z granatowym lakierem. Chyba miałem rację. Ludzie mówią, że jasne wnętrze bardziej się brudzi niż czarne. Co nie jest prawdą, brudzą się tak samo, po prostu na białym to, na jasnym to lepiej widać. Więc wiecie, kiedy należy to wyczyścić. A na czarnym za bardzo tego nie widać i jeździcie w takim syfie po prostu. Ale oczywiście zobaczymy, czas powie, być może po miesiącu zrezygnuję z tych pokrowców i kupię sobie jakieś czarne. Zobaczymy, jak klienci będą traktować ten samochód. Ogólnie to można powiedzieć, że wbiłem się na minę. Obwiniam samego siebie, ponieważ nie sprawdziłem auta dokładnie przed zakupem, ale niesamowite jest, jak bardzo nieuczciwi są niektórzy sprzedawcy i ile potrafią ukryć przed kupującym. Mam nauczkę i mam nadzieję, że wy też nauczycie się na moim błędzie i będziecie pamiętać o dokładnym sprawdzeniu pojazdu przed zakupem. Ja tego nie zrobiłem. Na jeździe próbnej wszystko było ok. Stwierdziłem, że to proste auto, więc co takiego może się zepsuć, no nie? Skończyło się na tym, że wydałem ponad połowę tego, co zapłaciłem za auto na serwis, a nadal czekają mnie kolejne naprawy. Auto kupiłem za 9,5 tysiąca, serwis wyszedł mnie ponad 5. Na razie. Plus tego jest taki, że przez to, że ja kupiłem ten samochód, nikt oprócz mnie nie musi nim jeździć. Oczywiście oprócz mnie i setek pasażerów. Sprzedający był przynajmniej oficjalnie osobą fizyczną, a nie dealerem, więc nie opłacał mi się żaden pozew, szczególnie biorąc pod uwagę kwotę, którą zapłaciłem za to auto. Ale powiem tyle. Karma wraca, więc wierzę, że sprzedający odpowie za to w jakiś sposób prędzej czy później. A ja w międzyczasie postaram się przywrócić ten samochód do należytego stanu. To tak w skrócie na temat kondycji tego auta, ale o tym mogę opowiadać godzinami, więc to temat na inny odcinek. Przejdźmy już więc do głównego tematu. I aby zakończyć filmik pozytywnie, najpierw skupimy się na minusach, ale pominę usterki, jak wspomniałem, to jest na inny odcinek. Po prostu opowiem Wam o rzeczach, które mi nie odpowiadają w tym samochodzie. Zacznijmy od tego, że nie jest to kombi. Mój poprzedni samochód to był kombi i bardzo się przyzwyczaiłem do tej pojemności, do tego, jak bardzo praktyczne jest kombi w życiu codziennym, a myślę, że na taxi to szczególnie. Ale niestety takie egzemplarze były około 50% droższe, te najtańsze od tego, a nie chciałem wydawać zbyt dużo pieniędzy na ten pojazd, więc skończyło się na tym. Ale słuchajcie, ja w ogóle zapomniałem, że Octavie to nie są sedany, tylko to są hatchbacki, czy oficjalnie nazywane są liftbackami.
I są naprawdę pojemne te bagażniki. Teraz sporo jest moich rzeczy prywatnych, więc wybaczcie ten burdel, który pomniejsza tę pojemność, ale naprawdę jest tu bardzo, bardzo dużo miejsca, jak tylko pozbędę się tych rzeczy. Więc jestem na razie bardzo pozytywnie zaskoczony pojemnością tego bagażnika i myślę, że starczy nam na potrzeby taxi. Kolejnym problemem jest to manualna skrzynia biegów. Poprzedni samochód miałem ponad albo prawie 7 lat. Był to również manual, którym dużo jeździłem po mieście, więc już się przyzwyczaiłem. Ale mam też automata i wiem, jak wygodnie się jeździ automatem po mieście względem manuala. Już zrobiłem trochę kilometrów tym autem po mieście i przyzwyczaiłem się do tego manuala. Trochę się różni sprzęgło od tego poprzedniego, ale już go opanowałem. Nie przeszkadza mi tak bardzo, pewnie głównie dlatego, że tak długo jeździłem manualem po mieście, no ale preferowałbym automata. Niestety automaty są bardzo rzadkie z tym silnikiem w tej generacji Octavii, no i również są droższe. Jak ostatnio sprawdzałem, był chyba tylko jeden w całej Polsce na sprzedaż. Ten silnik, czyli 1.6 MPI z automatem. Drugi problem tej skrzyni to już nawet nie chodzi o to, że to manual, tylko o to, że ma tylko 5 biegów. I ten samochód na trasę w ogóle się nie nadaje. Przy 120, a nawet poniżej jadę na piątym biegu, mam 3,5 tysiąca obrotów, samochód wyje, więc no, na miasto w porządku, ale brakuje mi tego szóstego biegu. Szczególnie, że w poprzednim aucie miałem szósty bieg i naprawdę jest ogromna różnica na trasie. Następna sprawa to są te korbki. Z tyłu mamy manualne szyby. Ja rozumiem, że to auto ma 18 lat, ale myślę, że w 2006 roku elektryczne szyby to już były w miarę powszechne. Ale z jakiegoś powodu osoba, która konfigurowała ten samochód, nie wybrała elektrycznych szyb z tyłu, pomimo że auto wcale nie jest tak źle wyposażone. Na przykład z tyłu mamy nawiew z podłokietnikiem, który nie jest w każdej Octavii tej generacji. Bardzo mi zależało na podłokietniku. Mamy klimatronika. Są czujniki tylne, nie działają, ale są. I jest też tempomat. Także trochę ubolewam na tym, że nie mam z tyłu elektrycznych szyb. No nie wiem, wyobraźcie sobie, że wieziecie pasażera, który musi zwymiotować. No, łatwiej jest otworzyć szybę elektrycznie, szczególnie że kierowca nawet może to zrobić, niż, prawda, takie korbkowanie przez pijaną osobę.
Po drugie, powiedzmy, że ktoś zostawi mi otwartą szybę i sobie pójdzie, no to muszę tutaj sięgać do tyłu, żeby ją zamknąć. No i oprócz tego nie ukrywam, że wygląda to trochę tandetnie. W 2006 roku już taka technologia istniała, ale powiem wam, że te korbki są dość powszechne w Octaviach. Ostatnio jechałem nową Octavią, może nie na nową, nową, ale najnowszą generacją i z tyłu też miała korbki, pomimo że to jest nowoczesny samochód. Miałem jeszcze problem z tym, że w tym aucie siedzi się bardzo nisko względem mojego poprzedniego samochodu, który był pewnie z 10 cm wyższy, ale to była kwestia przyzwyczajenia, już mi to odpowiada. Fotele również na początku mi się nie podobały, ponieważ są znacznie twardsze niż w moim poprzednim aucie i wydawało mi się, że tamte wcześniejsze były lepsze, ale jednak wolę te, ponieważ są trochę nawet takie kubełkowe, te boczki są bardzo twarde i dobrze cię trzymają w siedzeniu. A w tamtym samochodzie to już było bardziej jak siedzenie na kanapie, że na zakrętach po prostu leciało się albo w lewo, albo w prawo. Może jeszcze bym znalazł jakieś duperele, ale to są jakby takie główne rzeczy, które mnie irytują w tym aucie. Teraz powoli przechodzimy sobie do plusów, więc skupmy się na takim aspekcie, który jest... No tutaj są dwie strony medalu. Są plusy dodatnie i plusy ujemne, mianowicie jest to silnik. Od razu Wam powiem, że to jest konkretnie ten silnik, którego szukałem, czyli 1.6 MPI 102 konie. Minus tego silnika jest taki, że no jest wolny. Trzeba też wziąć pod uwagę, że przesiadłem się z diesla, który miał troszkę więcej koni, tam 20% więcej koni, ale przede wszystkim miał więcej momentu obrotowego. To jest benzyna, więc tak wysokiego momentu obrotowego nie ma. Poza tym w dieslu moment obrotowy mamy znacznie niżej, przy niższych obrotach, tutaj jest znacznie wyżej. Więc musiałem się przyzwyczaić do tego, że muszę podkręcić trochę te obroty, zanim auto zacznie przyspieszać poprawnie. Więc niestety nie dość, że ten samochód ma późno ten moment, to jeszcze tego momentu dużo nie ma, ale powoli się do tego przyzwyczajam. Jak już wspomniałem, to nie jest samochód na trasę, on na trasę według mnie w ogóle się nie nadaje, ale na miasto, szczególnie wieczorkami, powinien dawać radę. Dobrze, ale dlaczego szukałem tego silnika? Tego konkretnie 1.6 MPI 102 konie mechaniczne. No dlatego, że uważam, że z tego, co się orientuję, z tego, co się naczytałem, to jest najlepszy silnik do tego samochodu pod kątem kosztów eksploatacji i niezawodności. Słyszałem, że ten samochód, ten silnik jest praktycznie bezawaryjny, a nawet jak coś się stanie, to jest bardzo tani w naprawie. Tutaj dam wam taki przykład. Skoda kiedyś robiła, chyba nadal robi takie silniki, były bardzo popularne w Superbach.
TSI się nazywały. Konkretnie był taki silnik 1.8 TSI i do bodajże 11 czy 12 roku on miał wadę fabryczną. Chyba chodziło o pierścienie tłokowe, pierścienie tłoków, przez które samochód spalał dużo oleju. I tak naprawdę jedynym rozwiązaniem był kapitalny remont silnika i wymiana tłoków. I teraz dam wam taką anegdotę. Byłem u swojego nowego mechanika, który zajmuje się tylko Skodami. Zapytałem się go, jak wygląda remont takiego silnika. No i on powiedział, że to kosztuje około kilkunastu tysięcy złotych. Nie pamiętam, powiedział tam 14 chyba tysięcy czy 16. Dla porównania powiedział, że kapitalny remont tego silnika kosztuje 4000, czyli 3-4 razy mniej. I nie dość, że silnik jest tani w eksploatacji, to podobno idealny pod gaz, który również tu jest. To jest kolejny plus tego samochodu, co mi się bardzo podoba. Mamy instalację gazową. Szukałem już auta z instalacją gazową zamontowaną, ponieważ koszt nowej instalacji to pewnie około 3-4 tysięcy. Tutaj mamy instalację BRC. Podobno jest jedną z najlepszych, chociaż nie wiem, tylko niektóre serwisy ją obsługują. Także czasami trudno jest znaleźć gazownika, który się tym zajmie, ale na razie nie sprawia mi żadnych kłopotów. Jedyne, co mnie tak naprawdę irytuje w tej całej instalacji, to to, że ktoś się zdecydował zainstalować korek tutaj w zderzaku. Nie wygląda to tragicznie, ponieważ jest na tej czarnej części zderzaka, więc nie wygląda tak paskudnie jak na niektórych autach. Czasami, nie wiem, gdzieś tutaj sobie to zamontują, to wygląda tragicznie. No nie wygląda to jakoś super, wolałbym, żeby to było, prawda, pod klapką przy wlewie paliwa, ale irytuje mnie to, że trzeba się tutaj schylać i kucać, żeby zatankować ten samochód, tak? Nie można sobie po prostu normalnie tutaj przejściówki wkręcić i zatankować normalnie, tylko tutaj trzeba kucać. No, kolejny mały, mały minusik, ale mam nadzieję, że autko szybko się zwróci i będziemy mogli kupić coś fajniejszego. Dla Was może to drobiazg, ale dla mnie na pewno nie. Kolejny plus, co mi się bardzo podoba w tym aucie, to to, że te wszystkie tutaj przyciski świecą się na zielono. Więc w nocy bardzo przyjemnie się jeździ. Zielony to mój ulubiony kolor i naprawdę mnie to uspokaja. Zegary specyficzne, ale według mnie bardzo ładne, ładne, jak są podświetlone na zielono. I wiecie, ja teraz chyba rozumiem, dlaczego kierowcy Audi, kierowcy BMW jeżdżą jak jeżdżą. A to dlatego, że cała deska świeci na czerwono, tak? Albo na pomarańczowo i to jakoś wpływa na psychikę. A skodziarze jeżdżą spokojnie, bo mają tutaj ładniej zielono. Następny plus tego auta to jest ilość miejsca z tyłu. Nie jest to duży samochód, ale słuchajcie, on jest zrobiony na platformie Golfa. Golfy, jak wiecie, są malutkie. Patrzcie, ile ma miejsca z tyłu. Na pewno nie jest to Superb, Przednie siedzenie mam troszkę przesunięte do przodu, ale nie jakoś ekstremalnie ani maksymalnie. I patrzcie, wchodzę. O, mam naprawdę dużo miejsca na nogi. Teraz dla przykładu mogę też usiąść za sobą. Mam jakoś, nie wiem, 180 ileś tam wzrostu. I nadal się mieszczę bez problemu. Miejsca na głowę też jest sporo. Nie było tak dużo, jak ta tapicerka opadała, ale teraz jest naprawdę przyzwoicie tutaj. No i myślę, że to będzie na tyle w dzisiejszym odcinku. Jak mówiłem, możecie się spodziewać ode mnie filmików na temat no ogólnie jazdy na taxi. Już praktycznie wszystkie dokumenty mam załatwione, także mogę legalnie jeździć taksówką po Krakowie. Nie taką tradycyjną taksówką z taksometrem, ale na aplikacjach jak Bolt i Uber. Więc dzięki za oglądanie i do kolejnego razu.